Zostawiam moje poletko z mieczykami, z kukurydzą, z pomidorami. Pole lebiodowe. I przez poletko pani Józi idę do samochodu. No to idziemy. Tu jest w miarę twarde podłoże, nie zapadam się. No, ale jaką mam piękną. No, tu proszę bardzo. Rolnikowi samo rośnie. Nie wierzcie w to. Bójdy na resorach. Idę. Idę, będę szła. O, o, o. Będę się starała iść po w miarę twardym gruncie. Po omacku właściwie, bo jestem oślepiona słońcem. Ojejku, idziemy. Rzędy fasoli pani Józi. Była maszyna, zrobiła pani Józi trochę w porządku. A u mnie gąszcz po pachy. No też nic nie widzę przez te włosy. Pomidorki pani Józi. No, wyplewione. Już mają owoce, tak? Moje dopiero kwitną w lebiodzie. O proszę. Pomidorki pani Józi mają owoce. Ale wielkie będą, ojej. A moje kwitną. A tu mamy ogórki pani Józi. No to idziemy dalej. A to co? Lebioda. Dobra, idziemy. Lebioda. Wysoka jak ja. No, wysoka jak ja, naprawdę. Idziemy, tu mamy taką przerywkę. Hops. Dynie pani Józi. O, tu jest skoszone. Tu orzech włoski. Dobrze.
Dobrze, idziemy dalej. No ładne te dynie są, takie krzaczory. Chrzan. Chrzan rewelacyjny. Dobrze, idziemy przez pole dyniowe. Nareszcie jeden orzech włoski. Okej, tu były buraczki chyba, tak? O, dynia, hello. Tutaj jakieś maliny były kiedyś. Teraz są pokrzywy. Dobra, ojej, jak ja tu się wydostanę, nie mam pojęcia. Ogórki chyba, nie, dynie. Dobra, idziemy. Zagubiony krzak. No tutaj maliny są. I tam dalej gdzieś były porzeczki czerwone, bardzo ładne. Nic nie widzę. Dobra. Idziemy, idziemy. Ojej, jak tu przejść? Z krajem. Po buraczkach ani śladu. Dobra, tu idziemy. <clears throat> Dobra, z krajem pola. Ojej. Ojej. O. Dobra, pełno wody w butach. Pełno wody w butach. Ja dziękuję. No i co? Tam byłam, za tymi drzewami. Teraz tu idziemy dalej. Zbliżamy się do słoneczników pani Józi. Okej. Okej. Lebiodę musimy trochę zdosić. Au, au. Słonecznik. Proszę bardzo. Piękne słoneczniki.
I tam jest jeszcze jeden. Ale są wysokie. Wysokie. I czosnek. I czosnek. Dobrze, idziemy dalej. No i co? Kurczę. Zaraz się przewrócę. Lebiodowe pole. Dobra, idziemy. Ach, już mi wszystko jedno. <clears throat> Żeby tylko kleszcze się nie jakieś nie przyczepiły. To wszystko będzie dobrze. Mam pełno wody w butach. No super jest sytuacja. O, tutaj leżało jakieś zwierzę. Sarna. Polna może. Polna większa, dlatego takie zwierzę tu leżało. Dobra, idziemy dalej. No, lebioda. Cudowne. Skrzy się takimi perełkami srebrnymi. Wow. No i dobrze. Niech sobie te pomidorki moje rosną. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. Nie są brzydkie. Przeżyły taką suszę. Przecież nie chodzę tam i nie plewię i nie podlewam. A one jednak minęłam ten krzak porzeczki czerwonej, a one jednak sobie dały radę. Dały sobie radę. I te mieczyki. No, najsilniejsze roślinki przeżyły. No i dobrze. A teraz wchodzimy na takie pole. O, pełno wody. Pełno.
Dobra, idziemy. Tutaj są buraczki. Ale malizny, ojeju. Malizny. No dobra. Idziemy przez pole buraczkowe. O, nawet jakieś się trafiły kukurycki malutkie, takie jak u mnie. Malutkie, o tutaj też. I buraczki. Dobra, idziemy dalej. Fasolka. Malutka. Dobra, jeszcze kawałek pola lebiodowego i będę w brudnych butach nasiąkniętych wodą do granic przyzwoitości przy samochodzie. O, hej, kapustnik albo bielinek bytomkowiec. Dobra, no i co teraz? Tutaj jest jakaś ścieżka. O, tu. To my też tędy pójdziemy. O, hej. Tu nic nie rośnie. Oprócz dziko rosnącego tu i tam chrzanu. Poza tym, o, dzika kalarepa, czy co to jest? Kalarepa mi wygląda na kalarepę. Dobra, idziemy dalej. O, jaki ładny okaz kukurydzy. A tu i chrzanu znowu. Dobra, no i tak. Moja wizyta na polu pani Józi i na moim poletku rolnikowi samo rośnie zakończona. 29, czwartek.
Przyjemnie jest bardzo. Rzeźko. Tam na polu jakieś ptaszysko białe. Gdzieś tu skrzeczy bażant. Ładne są te pola. Skoszone. Tutaj jedno jeszcze nie. Uuu, ale widoki ładne. No i co? Okej. Czyścimy buty i wsiadamy do samochodu. Rolnikowi samo rośnie. Nie wierzcie w to. Kawał ciężkiej roboty.